No dzisiaj z okazji Europejskiej Nocy Muzeów, która jest pierwszą w historii dziesięciolecia naszego stowarzyszenia tego typu imprezy, przygotowaliśmy przede wszystkim wystawę fotograficzną mojego autorstwa, która obrazuje dworce z dawnej zlikwidowanej już linii kolejowej nr 240, która zaczynała się w Świeciu nad Wisłą i przez Terespol Pomorski, Pruszcz Bagienicę, Więcbork szła do Złotowa. Przejechaliśmy całą linię kolejową, sfotografowaliśmy praktycznie każdy dworzec w taki sposób, aby wzbudzić wspomnienia pasażerów pociągów, które tam wtedy kursowały i uratować od zapomnienia kolej, która już tam nie funkcjonuje, a która miała znaczący wpływ na rozwój poszczególnych miejscowości ulokowanych na trasie tej linii. Ogólnie moje stowarzyszenie, Stowarzyszenie Miłośników Kolei w Bydgoszczy, prowadzi Izbę Tradycji Kolei praktycznie od samego początku istnienia, natomiast geneza naszej Izby Tradycji sięga 1979 roku, ponieważ to w tym roku w peronie na dworcu Bydgoszcz Główna powstał ośrodek muzealny Bydgoskiego Węzła Kolejowego. Na przestrzeni lat prowadzące podmioty się zmieniały. Natomiast w 2015 roku Stowarzyszenie Miłośników Kolei w Bydgoszczy otworzyło swoją własną izbę. Od 19 roku dostaliśmy również eksponaty z Bydgoszczy Wschodu i teraz od listopada ta izba funkcjonuje w kampusie Technikum Kolejowego, naszego partnera strategicznego, którym serdecznie dziękujemy za to, że możemy tutaj być.
Bo tak naprawdę Europejska Noc Muzeów to jest w ogóle możliwość, żeby Was odwiedzić.
Tak, znaczy my izbę otwieramy okazyjnie, właśnie z takich okazji jak powitanie wiosny chociażby, przyjazd pociągu specjalnego na przykład do Bydgoszczy. Teraz Europejska Noc Muzeów to jest najlepsza tak naprawdę okazja, żeby to muzeum otworzyć z tego względu, że lepiej jest działać wspólnie. Wiele placówek jest otwartych, także dzięki temu duża część naszych mieszkańców, która na przykład nie słyszała jeszcze o tym, że nastąpiła ta reaktywacja, może nas odwiedzić. Docelowo planujemy już od przyszłego roku otwierać się co miesiąc w wybrany weekend, żeby tą kolej właśnie tutaj przybliżać.